Jakbyś mógł wyjaśnić dokładnie, na czym polega e-commerce początkującej osobie?
Ok, to może wytłumaczę na przykładzie jednego bardzo banalnego produktu. Zresztą przy okazji tego produktu była bardzo słynna scena w filmie Wilk z Wall Street, czyli sprzedaj mi ten długopis. Ale co do tego długopisu, to nie będę Ci sprzedawał tego długopisu, chociaż to jest dość prosta sprawa, jeśli chodzi o e-commerce, bo jest kwestia tego, że muszę pomyśleć ja jako sprzeda- sprzedawca, dlaczego ty ten długopis chcesz kupić, czyli jaka jest Twoja potrzeba, jaki ja Twój problem rozwiązuję. I teraz tak, mogę Ci sprzedać po prostu ten długopis, który kosztuje złotówkę. Tylko że sprzedając długopis za złotówkę, ciężko się dorobić. Dlatego jako sprzedawca mogę pomyśleć, aby co by tutaj takiego zrobić, żeby ten długopis w taki sposób ubrać, żeby klient był w stanie za niego zapłacić o wiele więcej i się jeszcze z tego cieszył. Więc wynajduję coś innego.
Jak to zrobić?
To jest długopis stworzony przez NASA. NASA, kiedy wysyłała na Księżyc, nawet nie na Księżyc, po prostu przygotowała misje kosmiczne, to zastanawiali się, jakby tutaj zrobić, żeby astronauci mogli robić notatki. Więc wydali na to miliony dolarów i przygotowali długopis, który pisze w warunkach próżni. I ten długopis kosztuje czterysta złotych. Ale to nie jest zwykły długopis. To jest długopis kosmiczny. Więc panie, <laughs> to jest długopis, który używają astronauci. To jest kosmiczny, to jest magiczny długopis. To nie jest jakiś tam byle co. Każdy może to mieć. To mają tylko wyjątkowe osoby.
Jak mogę to kupić?
<laughs> Nie da się, trzeba być astronautą.
Okej, a powiedz,
Na prostym przykładzie pokazuję Ci, że produktów tak naprawdę na dzień dzisiejszy, jeśli popatrzeć na Amazonie, jest czterysta pięćdziesiąt milionów. Więc w zasadzie dowolny produkt można wziąć i w odpowiedni sposób go opracować, przygotować, tak żeby w oczach klienta zbudować jego odpowiednią wartość.
okej, pewnie teraz wiele osób siedzi, ogląda nas i mówi, e, może bym chciał spróbować w tym e-commerce, ale jest czterysta pięćdziesiąt milionów produktów, e, jest tyle technicznych kwestii, jak taka osoba, która chciałaby powiedzmy dorobić sobie, e, nawet do tej nierejestrowanej działalności i wystartować, co byś polecił takiemu widzowi?
Najprościej byłoby przyjść na pięciodniowe bezpłatne wyzwanie, gdzie pokazuję krok po kroku, jak ja to robię, jak znajduję produkty, jak buduję ich wartość, jak wystawiam je na sprzedaż, jak ściągam ruch, jak wygląda logistyka. Więc najlepiej byłoby się zapisać na tego typu wyzwanie, bo gdybym zaczął tłumaczyć, to by nam to teraz zajęło to bardzo długo.
E, czy możemy poprosić, e, żeby wrzucić link poniżej pod tym nagraniem?
Po prostu wklejmy go gdzieś w komentarz i zapraszam.